Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam Was na kolejny polski map tour po mapie Antigonia. Mapa została wydana dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Twórcą mapy jest ManTruck dwadzieścia dziewięć, a na wszystkie platformy weszła. Pojemność mapy sto sześćdziesiąt cztery przecinek dziewięćdziesiąt sześć megabajtów. No i co? I od razu widać, znajdujemy się na farmie, no to od razu powiem o e, slotach na konsolę. Na poziomie łatwym pięćset sześćdziesiąt dziewięć, na poziomie średnim trudnym pięćset sześćdziesiąt cztery. Tada, tylko pięć różnicy. Więc <clears throat> jak domyślacie się, mm, e, dużej różnicy nie ma na tej mapie. Mapa wygląda w ten sposób. Jest to niewielka mapa. E, trochę pól jest wokoło mapy, po środku takie tereny, gdzie można wykorzystać na pola. Na poziomie łatwym startujemy z terenem numer jeden. Jeśli chcemy sobie zakupić jakieś tereny, ceny są zróżnicowane od małego miejsca, to jest zero przecinek dziesięć hektara, czternaście tysięcy dwieście trzydzieści dwa, do takich dość większych obszarów, czyli na przykład cztery przecinek trzydzieści osiem hektara, to jest trzysta czterdzieści osiem, tutaj jeszcze jest jakiś duży, aha, to jest mniejszy, trzy przecinek czterdzieści cztery hektara, dwieście trzydzieści cztery, także ten już sprawdzałem, no to gdzieś trzysta pięćdziesiąt tysięcy duże pola. To jest mieszane, bo jest troszeczkę pola, troszeczkę łąki, to jest dwieście jedenaście tysięcy, widać, że jest jeden przecinek zero jeden hektara. No to takie zróżnicowane. Jest jeden mankament na tej mapie, ponieważ wszystkie pola, które są, tereny, które są mniejsze niż czwórka, czyli sześć, pięć, nie wiem co tu jeszcze jest mniejszego od tej czwórki, jedenaście, nie zatrudnijcie tam pracownika, żeby pracował, żeby obrabiał to miejsce, czy to poletko malutkie. Tutaj trzynastka również. Także to jest informacja od twórcy. Niestety nie będzie można zatrudnić sobie na takim terenie pracownika. Czyli jeśli chcecie, no to musi być powyżej, większe, większy teren niż czwórka. Nie jestem pewien, czy to chodzi o to poletko, które jest na tym terenie, czy chodzi o teren wielkości tej czwórki. To nie zostało wyjaśnione. Niestety. Dobra.
Jest to grecka mapka, z tego co wiadomo mi. Jeśli chodzi o klimat grecki, nie wiem, nie byłem w Grecji. Jak to wygląda, jak wyglądają tereny rolnicze w Grecji. Trudno jest powiedzieć. Ale e, przeglądając tę mapkę, w niektórych miejscach poczułem się jak Gulliver. No zobaczycie zresztą z czasem. E, dla osób, które mm, niedawno rozpoczęły przygodę na F S, no, farmingu w ogóle, e, Farming Simulator, to mm, przy każdej mapie na samym dole jest, są gwiazdki, które są e, nadawane przez graczy. Mm, każda mapa to ma. Także tam też możecie sobie zobaczyć, jak ludzie mm, oceniają mapę, e, czy jest warta zagrania, czy jest warta uwagi. Także bardzo polecam sobie sprawdzić to, zanim zaczniecie rozgrywkę na mapie i poczytać sobie również, e, czy są jakieś problemy, czy nie. Także e, na mapie znajduje się właśnie domek, jest to farmhouse, nie ma miejsca, gdzie sobie prześp-, gdzie się prześpimy. Musimy sobie sami umieścić, gdzie chcemy, czy w ogóle chcemy od tej ma-, e, miejsca zacząć, czy może inne miejsce. No to już zależy od Was, jak to chcecie sobie rozwiązać. Jeśli chodzi o, e, sprzęt, od którego zaczynamy, no to po slotach było wiadomo, że już go dużo nie jest. Tutaj jest jeden traktor, Boomer, sto koni mechanicznych. Tutaj mamy harvester Smash sto siedemdziesiąt pięć koni, cztery tysiące dziewięćset pojemności na, e, nasiona, na ziarna. A mamy pick-up. Widać, e, że pojazdy są dość zmęczone, to jest dziewięćdziesiąt procent, tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć procent, także trzeba będzie je na początku ponaprawiać. Tu również przyczepa pojemności osiem tysięcy litrów, dziewięćdziesiąt procent zużycia. Tutaj mamy header, mm, pięć metrów szeroki. E, mamy pług, osiemdziesiąt pięć koni wymaga, jeden metr, jeden przecinek dwa metra szeroki jest. No i kultywator dziewięćdziesiąt koni wymaga, dwa i pół metra szeroki. Mm, co tu mamy? Siewnik, sto dwadzieścia pięć koni wymaga, sześćset litrów, e, pojemności nasiona. No i tu jest taki ząg, bo traktor jest stukonny, trzy metry szeroki. Mm, no i tutaj mam przyczepę do headera. No i to wszystko. Pick-up ile ma? dwieście. No to pick-up pociągnie. Nie, nie pociągnie, bo nie ma trzypunktowego zaczepu. Pa, pa. <laughs> Dobra. E, widać, pojazdy są brudne, zużyte.
No i dobra. Otwieramy bramkę, furtkę i jedziemy. Tutaj jest jakieś poletko, które możemy sobie o, uprawiać. To jest na naszej farmie. Co tu jeszcze mamy na farmie? Jakiś złom. Farma łączy się z jakąś inną posiadłością. Tu jest jakiś jeszcze jeden domek. O. Czy to już jest inna posiadłość? Zaraz, bo ja już tu nie ogarniam tego, gdzie się znajduję teraz w tym momencie. Nie, no dalej się jestem na tej, na farmie. Hmm. Dobra. Eee, wsiadamy pick-upa i jedziemy. Bo co? Trzeba obejrzeć mapę, jak wygląda, jak to wszystko się przedstawia. Sam jestem ciekaw. Co powiecie o tej mapie? Eee, minimapa. I jedziemy teraz gdzie? Do góry, na dół. Muszę sprawdzić. Do góry pojedziemy. Czyli tu i w prawo. W lewo i w prawo. Nie w drzewo. Dużo takich płotków. Są miejsca, tereny, które można zakupić, aczkolwiek nie są przyjazne dużym sprzętom, więc to musicie wziąć pod uwagę. Cienie są takie dość przyciemniawane, no przyciemnione, także w niektórych miejscach trzeba użyć latarkę. Um, tutaj przyjeżdżaliśmy, mamy pierwszy punkt, um, mamy sklep, punkt skupu. W ten sposób wygląda. Po drugiej stronie mamy kolejny skup. W ten sposób wygląda. No i co dalej mamy? Ten skup to ma strasznie duży teren tutaj. Hmm. Jakieś łące jest czy co? Nie wiem, to sklep taki zakamuflażowany. Zazwyczaj jak są sklepy, to są sklepy takie, żeby były widoczne, prawda? I to zależy sprzedającemu, właścicielowi, żeby był widoczny z dalsza taki sklep.
Mm, dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy punkt po prawej stronie, czyli sobie tędy przejedziemy. Mamy silos. Tym punktem jest właśnie silos. O, tak to wygląda. No i tutaj znowu sobie w prawo skręcimy. Sobie tędy przejedziemy. No i tutaj mamy kolejny punkt sprzedaży. Skup. Taki sobie. O, skup jest tutaj umieszczony. Ok, fajne. Jedziemy dalej. Um, musimy sobie jakoś przejechać do tamtego punktu. Na koło farmy może. Nie wiem, jak tu drogi prowadzą. A, muszę coś zobaczyć, jak to wygląda. Mm, fajnie. Czy to jest pole? Hmm. Fajnie będzie tu kosić. Ale to mały sprzęt, no ale... Pierwszy raz widzę, żeby tak dom blisko pola był ustawiony. Poletka. Dobra. Mm. O, tutaj też jest takie poletko. Blisko budynku. Strasznie. Nie, to budynek już jest na poletku postawiony. Nie wiem, ciężko jest to określić, w którą stronę. Nie wiem, czy ta mapa wymaga, będzie wymagać jakiegoś update'u, czy co. No i co tu mamy? Tu mamy kilka punktów. Tu mamy tak, z paliwo. Tutaj jest, to jest sklep. Ok. Pierwszy raz taki sklep widzę. Ciekawe. No, no i tutaj mamy. A, ale fajny patent. Jak w Harry Potterze. Tada. Wow. Ekstra. Dobra. W Harry Potterze wysokiego wchodził do, kom do kominka i transportowali się, teleportowali się gdzieś w różne miejsca. Eee, tu mamy handlarza zwierzętami. Tylko tak, uwaga. Tutaj zakupicie zwierzęta, ale zwierząt tu już nie możecie przewieźć i sprzedać. To miejcie też pod uwagę.
Także tylko zakupicie sobie tutaj zwierzęta. Dobra, a gdzie jeszcze muszę jechać? Teraz, czy to jest poletko? Nie. Nie, to jest jakieś... Nie wiem, co to jest. E, dobra. Mm, dalej, gdzie to jeszcze miałem jechać? Jest tak mała mapa i jeszcze się zgubiłem, no. Masakra. Dobra, mamy jeszcze dwa punkty do zrobienia. Tu i tu. Jadę najpierw tu, dobra. To jedziemy tędy. Tu jest jakiś sklep jeszcze. Ale chyba bez skupu. Tu jakieś poletko. Tam poletko. Nie ma lekko. Same takie poletka. Czyli tu takie, jakbyście chcieli, to tak sobie pograć, ale na takich, takim małym sprzętem raczej, z tego co widzę. Nie wiem, takim przy, przyogrodowym. Hmm. Tutaj jest kolejny punkt sprzedaży. Szumny. Te płoty też tak dziwnie wyglądają. Jakby, nie wiem. Szczerze powiem wam, to na tej mapie tak dziwnie się czuję, naprawdę. To jest pierwsza taka mapa, która... Hmm, no, nie wiem, nie potrafię tego opisać. Dobra, jeszcze śmigamy teraz tam na tą ostatnią. Ostatni punkt. No to jest tam na górę teraz chyba, nie? Czy tam miałem jechać? Nie wiem teraz. Chyba tam miałem jechać. Tu jest jakaś droga jeszcze? Chyba. Nie wiem. Jakaś ścieżka. O, dołączyła do tej, dobra. To czyli tutaj gdzieś. Nie tu. Jest wiata. Za wiatą coś powinno mieć. A, jest. Co to jest? Jakiś skup, czy co?
Eee, dobra, to idę nam. A sprawdzimy, co to jest. A, okej, dobra. Belę to sprzedamy. Super. Dobrze, że mapa jest, pisze, co tam tam jest, bo tak to ciężko stwierdzić, co tu skupują. No i to wszystko, no. Zaraz. Yy, tu nie, to, tu jest farma. O, to z farmy wyjechaliśmy do góry, tu zrobiliśmy sklep, tu jakiś skup. Stąd pojechaliśmy, tu był silos, to był skup. Później stacja paliw, sklep, handlarz zwierzętami, skup i skup. I to wszystko. Ot tak. Taka mapa. Antigonia. Jeszcze zobaczymy, jak z góry wygląda, co nie? Co? Hmm. Mapa wygląda tak. Znaczy tak, tu widać po obrzeżach, że są dość, dość, dość spore te pola, ok? Na, na nich nie ma problemu, można wjechać sprzętem dość, dość dużym. Ale tutaj mamy na przykład przy budynkach takie małe poletka przydomowe. No pomysł ciekawy, bo fajnie to wygląda. Macie malutki sprzęt. Są małe sprzęty naprawdę, które można fajnie wykorzystać w takich, takich miejscach. Jak, jak na przykład przy, ogród, przy ogródkach, ogródkowe takie poletka. Ale nie wiem, czy bym dał radę grać na takiej mapie. Ja osobiście nie wiem. Teren mnie niby taki przestrzenny jest, ale zarazem mnie przytłacza. Hmm, ciężko powiedzieć. Dobra. Z mojej strony to wszystko. Ja wam przedstawiłem tą mapę. Sami sobie ocencie, jak ona myśli, jak, jak to wygląda, czy ona będzie miała update, czy nie, to też nie wiem. Wygląda jak wygląda. No cóż. Wyszła, została zatwierdzona przez Giantów, więc mamy taką mapkę. Z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Zapraszam już niebawem na kolejny polski map tour. Dzięki. Cześć.